Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na absolutnie luźny vlog z naszego popołudnia. E, dlaczego mówię z naszego? Ponieważ dosłownie dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają zazwyczaj właśnie nasze popołudnia we trójkę. I dlaczego we trójkę? No bo oczywiście nie możemy zapomnieć o tym, że mamy kota. I nasz kot dostał wspaniały prezent. Zobaczcie, ogromny prezent. I będziemy po prostu go otwierać. I zaraz go otworzymy. Jest tutaj kuweta oraz em, podajnik na suchą karmę. No, ale też dzisiaj pojedziemy sobie do Ikei, e, bo planuję reorganizację biblioteczki. E, no i oczywiście w międzyczasie będziemy sobie słuchać jakichś audiobooków, jakieś czytać książki. Także dzisiaj bardzo, bardzo luźne, e, po, luźne popołudnie z nami. A ja teraz biorę się za otwieranie, bo jestem absolutnie ciekawa, jak to wygląda. Jeżeli będziecie zainteresowani właśnie tym sprzętem, to link znajdziecie w opisie, żebyście może sobie sami zakupili takie sprzęty dla własnego kocura. Także ja otwieram, jestem bardzo ciekawa, czy Phoebe będzie z tego korzystała. Mam nadzieję, że tak. E, dobra, koniec gadania, otwieramy to.
Jak widzicie, ta paczka jest naprawdę ogromna. Otrzymaliśmy dwie rzeczy, dwa gadżety właśnie dla naszej fibulki. Jest to samoczyszcząca kuweta oraz samopodający dozownik na karmę. Także bardzo dziękujemy firmie HHOlove. No i zobaczcie sami, jak nasza Phoebe będzie tego używała, jak my składamy, bo też było z tym naprawdę bardzo dużo zabawy. I jeszcze raz dziękujemy firmie HHOlove za to, że chciała wysłać nam mm, takie gadżety.
Słuchajcie, pierwszą rzeczą jest podajnik na karmę. No dobra, otwórzmy to. Phoebe! Kci, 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 kci. Chodź, zobacz. Chodź, zobacz, co tu jest dla ciebie. Chodź. No, chodź. Ci, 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 ci. No co to jest? No patrz, jakie ty tu zostałaś, kurczę. Hmm.
Widzisz? Co ty tu masz? Co to jest? Co to jest? Co ty tu będziesz miała? No, jedzonko. Tak? Ć, ć, ć. A teraz czas na tego wielkoluda, czyli na kuwetę. Worki na śmieci też są. Słuchajcie, są worki na śmieci i dezodorant w tym. Nóżki. Dobra. I też ładowarka.
Masz przecież.
O kurczę, blaszka.
Co tu się dzieje w ogóle?
Aha, bo to się całe... Poczekaj, bo tutaj są rzeczy w środku jeszcze.
No,
To jest jakaś... Poczekaj, to jest jakieś coś takiego. A, czyli tutaj do tego będzie spadał, tak.
to jest pojemnik na żwirek pewnie.
Phoebe, zobacz, coś ty tu dostała.
Co jest grane w ogóle?
Jak to będzie działać w ogóle?
Nie mam pojęcia.
To jest na guziczek, ty to przyciskasz guziczkiem to.
Nie no, samo się ma robić podobno, tak?
Nie no, no tak, ale to po prostu guziczek naciskasz i wtedy się to samo robi.
Najwidoczniej.
Phoebe, zobacz, coś ty tu dostała. Chodź. Ci, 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 ci.
To co tam jest jakieś są taśmy.
Czekaj, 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 weź odwróć to. Chodź. Kci, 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 kci. Zobacz. Zobacz.
Zobacz, co to jest?
Wbijaj.
Właś. No, co tam jest?
Phoebe, co tam się dzieje? <laughs> Żeby już nie zaczęła.
Chyba zaakceptowane. Co to jest?
Nie, coś śmierdzi, coś śmierdzi.
Nowością śmierdzi, tak? Oż kurczę blaszka. Co to jest?
Nowy kibelek.
Nowy kibelek? Słuchajcie, przychodzę do Was z unboxingiem ogromnej paczki ode mnie z pracy. E, pokażę Wam, co sobie tutaj zamówiłam, bo jak wiecie, pracuję w poznańskim wydawnictwie e, i bardzo często potrzebne mi są książki do TikToków i tak dalej, ale nie tylko, ponieważ my jako pracownicy możemy sobie e, brać stamtąd książki, także trochę sobie ich zamówiłam. Bardziej, e, oczywiście mamy tutaj kilka nowości, ale też e, kilka starszych tytułów. Wszystko jest zapakowane. Oczywiście. Dobra, słuchajcie, już Wam pokazuję, co tutaj jest, bo trochę tego jest. Pierwsze jest, jest to książka świąteczna, ona mi jest potrzebna do nagrywania TikToków. Jest to Mikołaj z ulicy Pogodnej. Ale to nie jest jedyna książka świąteczna, którą mam. Dalej jest to premiera, czyli klub. To jest Seski. Następna książka świąteczna, czyli Świąteczna piosenka oraz Festiwal Lodowych Serc. Dalej e, premiera, która będzie ósmego listopada, czyli Króliczek. E, to do współpracy, ponieważ mam właśnie współpracę do tego tytułu, to od razu odkładam, bo zabieram ze sobą. Dalej Welewetka, reportaż, czyli jak znikają Kaszuby. E, bardzo, bardzo lubię te reportaże od nas, one są naprawdę świetnie napisane. E, dalej mam czwarty tom mm, serii Twisted, to również do serii Bezwstydnej na TikToka mi się przyda.
E, dalej zamówiłam sobie mapy naszych spektakularnych ciał. Jest to e, premiera. E, tak, więc mam. To są, czekajcie, to będę sobie odkładała te, co... O! Tutaj sobie je wzięłam dla siebie, a tutaj mam z książki z pracy. Następnie Kosmiczny Wyścig, czyli e, zdumiewająca historia pierwszego człowieka, który opuścił Ziemię. E, także tu. Następnie mamy Diabelski Krąg Borkowskiego. E, dalej mamy Sekrety Alchemii i dosyć dużo książek zamówiłam z serii Zrozum, więc to jest tak, Sekrety Alchemii, dalej mamy Wyobraź to sobie, psychologiczna opowieść o bujaniu w obłokach. E, Śmiech ma po matce. To nie przystoi, e, nieprzyzwoite nawyki znanych i szanowanych. Mm, dalej mamy Na własnej skórze mała książka o wielkich narzędziach. Dalej mamy tutaj sprawy łóżkowe. Zapytaj filozofa wszystkie pytania, które chcieliście zadać. No jeszcze trochę, no trochę ich, <laughs> trochę ich jest. E, dalej mamy Astrocha, jak dotknąć kosmicznego pyłu. E, od ucha do ucha Homo sapiens się śmieje. Czego oczy nie widzą, jak wzrok e, kształtuje nasze myśli. Dalej mamy roztw-, roztw-, roztwory i spółka oraz Co cię gryzie, gryzie fascynujący świat pasożytów. Chyba już teraz będę miała wszystkie książki właśnie z tej serii Zrozum. I dwie jeszcze tak. Tutaj mamy e, Co to jest życie, na tropie największej zagadki oraz Jeździec bez głowy, co o ciele wiedzieli średniowieczni ludzie. Także będę miała wszystkie już z serii Zrozum oraz mam tutaj Dom Sióstr Marnotrawnych. Ją, tę książkę biorę sobie do czytania em, teraz na długi weekend. I najnowsza książka, czyli Babetta. Czyli tak się to prezentuje, słuchajcie. Wielki karton książek, bardzo dziękuję. E, Fibulka będzie miała gdzie siadać. No, a ja idę już jeść.
E, update jest za dziesięć dwudziesta. Niestety nie pojedziemy dzisiaj do Ikei. E, dostałam gorączki. <laughs> Także tak, ale skończyłam em, Pójdę sama. Jest to absolutnie piękna historia o samotności, o miłości, o życiu na stare lata, o, o strachu w sumie, które no, ja na przykład mam. Ja najbardziej chyba boję się umrzeć w samotności, bez nikogo. E, piękna książka. Naprawdę bardzo mi się podobała, bardzo Wam ją polecam. Jest też bardzo oryginalna poprzez pryzmat języka, jak jest napisa- jakim jest napisana. E, nawet w audiobooku macie, e, lektorka czytała tak jak właśnie tutaj jest napisane. Bardzo, bardzo, bardzo dobra książka i Wam polecam. Wiadomo, każdy mm, odbierze ją w inny sposób, natomiast ja tutaj zdecydowanie y, skupiłam się na tym, że właśnie nasza główna, bo nasza główna bohaterka w ogóle porusza tutaj wiele problemów, e, które ma się na starość, czy związanych z kulturą i tak dalej. Natomiast mnie chyba najbardziej poruszyła właśnie ta kwestia samotności i tego, że ten mąż, że ona tak bardzo kochała tego męża, że to były wspomnienia, jak się poznali. E, bardzo smutna książka, polecam Wam naprawdę. E, wstawiłam film, Mateusz robi e, kolację.
E, słuchajcie, zaczynamy. E, o, Fibulka już miauczy, bo się zbieramy do wyjazdu. Słuchajcie, będziemy odpalać tę kuwetę. Ogólnie ja jestem nią absolutnie, po pierwsze, trochę przerażona wielkością jej, natomiast wydaje mi się, że to będzie wybawienie. Są też, słuchajcie, jakieś tutaj dezodoranty, worki też macie w zestawie. Te nóżki trzeba założyć. Tutaj jest instrukcja, ale do tego to ja sama nie będę robiła, więc zaproszę tutaj pomocnika.
Ej, ja nie widzę.
Słuchajcie, zobaczcie, bo to się ogólnie tak też zdejmuje. O, siup.
I to jest taka po prostu ogromna beczka, że tak powiem. To dosłownie wygląda jak ta, jak to się nazywa? Do betonu, betoniarka.
Betoniarka.
Dosłownie to tak wygląda, ale no zobaczymy. Chciałabym to dzisiaj odpalić.
W sumie zastosowanie podobne.
No zastosowanie podobne. E, instrukcja jest tutaj. Dobra, proszę bardzo. Ja nie mam cierpliwości do instrukcji, także tutaj daję tobie. Ja wyjmuję z tych te siupy.
Product list. Mamy main body. I to, to szare w ogóle rzeczywiście jest na górze. Patrz.
No, no właśnie.
No, no.
Tylko z drugiej strony jest.
Support leg razy cztery. Jest. Cat feces container. Jest tutaj.
To jest, czyli to, tak, jest.
Tak. Dokładnie. Power adapter.
Proszę bardzo. Siup, siup, siup. Jest.
Trash bag. Jest.
Są.
Są. Instructions, jak widać.
Dobra.
E, I e, a, jeszcze mamy dezodorant.
Mamy.
Dobrze.
Jest.
I teraz tak, z czego to się składa? Snow Peak. Okej. Patrz, szefowa, bo my musimy wyjąć całą kulę. Teraz.
Co to znaczy?
Trzymaj.
No.
Trzeba zrobić to na tę i to trzeba wyjąć całe.
No, tu kliknąłeś. Uuu, dobra.
Chlups. To jest pierwszy krok.
Okej.
Dawaj, dawaj. Ty.
No cio! Zobacz, co tutaj.
Musisz to ciachnąć.
No.
O. Wsadzamy to tu.
I blokujemy.
I blokujemy, żeby nie wypadło do góry.
Okej.
Dokładnie.
Dobra.
Szefowa zrobić... Podłączyć musimy.
Dobra. Auć. Czekaj, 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 czekaj.
To chyba nie przeszkadza.
A, nie ma to wpływu, okej.
Tak, to jest pod spodem.
Dobra. No co? Ci, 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 ci. Chodź.
Głupieje mi. O, jest chyba. Tak.
Teraz pobieramy sobie aplikację do tej kuwetki.
Haha, Olof. Brzmi to absurdalnie.
Absurdalnie, nie? Ale fajne.
O, y, dwa i cztery gigaherca Wi-Fi musi być, a nie pięć.
Co to znaczy?
Mamy chyba obie sieci, w sensie zrobione, więc trzeba pamiętać. Tak, ona ma, biała ma się świecić.
No.
To oznacza, że swój własny test ona robi. Widzisz, obraca się w środku.
Co ty masz? Co ty dostałaś? Chodź, ci, ci, ci. Chodź, zobacz. Zobacz, co tu się dzieje. Ha, ha, ha. Co tu się dzieje?
The litter box starts shovel three minutes after pet leaves the toilet. Chcemy dać urządzenie.
Jest.
Jest.
Okej, ale on działa, zobacz, to jest na Bluetooth chyba. Tak, bo widzisz, Bluetooth się świeci.
Cio!
A, bo teraz musi się z moim połączyć Bluetoothem, żeby dostać dostęp do sieci pewnie Wi-Fi. Jest Smart Litter Box.
No.
Jest jakiś numer identyfikacyjny. Jest tutaj nasza sieć Wi-Fi.
Tak.
Łączymy się.
Jezus, co to za płacze? Chodź. No chodź.
<laughs> Jojku. No jedziemy zaraz, do...
O, i będziemy wiedzieć, kiedy Phoebe robiła siku.
jedziemy zaraz, no. Tak, ile razy i kiedy już jest, że tak powiem, pełnawo.
<laughs>
Tak mi się wydaje. O, teraz jest, y, chyba mogę, on widzi, że coś się dzieje, że on się teraz y, ma ten self-test i mogę zapauzować go, więc pewnie chyba o to chodzi.
No.
No ale niech się dokończy to, nie? Bo on musi objechać kółko co najmniej.
Tak, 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 tak. Trzeba większą dziurę zrobić.
Znaczy możemy też wyjąć obudowę, tak? Nie, nie, nie. Chyba... A nie bokiem lepiej?
O, leci.
A nie bokiem lepiej?
Dobra.
Weź łopatką.
Jest.
No w sumie tak.
Okej, akurat na maksa dałam.
O to aż tak.
Tak.
No dobra.
Dobra. No i jest. I to jest fajne, bo to jest taka guma w środku w ogóle.
Mhm, mhm.
Fibulka, robisz test? Ć, ć, ć.
Chyba za szybko trochę.
Hej, robisz tu, patrz. Zobacz. Twój żwirek tu jest, widzisz? Siku tu robi się. Czaisz?
No co ty opowiadasz?
Chodź. Kuwetka już ogarnięta, teraz czas na podajnik na karmę. Zobaczymy, czy będziemy umieli to odpalić.
Gdzie masz? Gdzie? Karolcie, tam jest dziurka. Od środka.
O, masz rację, mam, widzę.
I to jest właśnie rowek na ten kabel od tyłu, żeby był, nie?
Tak, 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 tak. Siup. Proszę.
No karma, twoja sucha, od pani ulubiona, no tak. Co to jest za karma? O, co się dzieje? No pachnie, ładne chrupaski pachną tutaj. To wszystko ładuje, tak? Po prostu.
No, tak.
No to niby dwa, dwa litry to nie są, nie? No ale to będziemy kupowali większe te po prostu od pani porcje jednej, jednego rodzaju.
Ale coś tam zawsze.
No tak, twoja karma pyszna. To jest. Suche chrupaski. Przekąska twoja.
O, ciach. No i teraz zobaczmy, co tu się stanie. Oj, oj, oj.
A nie możesz nacisnąć guziczka?
Nie, chcę zrobić to tutaj.
Dobrze.
Ej, zobacz, co się dzieje. Nie no, teraz więcej się nasypało.
No właśnie.
Coś się musiało zaciąć, wiesz? Za mało jest nasypane i możliwe, że dlatego.
Może tak. Ale nie przestraszyło jej, więc fajnie.
No. No nie, nie.
Dziadok mały.
Ale samo podaje. O, jest figurka w karmie.
Nie!
W kamerze.
Jest kamera.
Zrobię zdjęcie. Można zrobić zdjęcie, czy to o coś nie chodzi?
Tak, chyba tak.
Chyba tak. A to jest okej, no bo masz podgląd, tak? Widzisz, czy...
Czy, czy ma jeszcze jedzenie?
Tak.
Przychodzę zakończyć już tego vloga. Jak widzicie, jestem u rodziców. E, I e, Fibulka już miała okazję korzystać właśnie i z podajnika, i z kuwety. Zobaczymy, jak będzie to w dłuższej przestrzeni czasu, ale na pewno będziemy Was informować i update'ować w innych filmach, jak to wygląda. Natomiast ja jestem naprawdę mega, mega podekscytowana tym faktem. Jeżeli jesteście zainteresowani i mm, e, zajawiła Was tak samo jak nas e, ta opcja, czyli właśnie e, samopodającego e, pojemnika na karmę i samoczyszczącej kuwety, to link macie, słuchajcie, w opisie. To jest świetna opcja dla osób, które wyjeżdżają e, albo na przykład pracują na pełny etat i te koty zostają na większość dnia same. E, I tutaj naprawdę może ułatwić Wam, jak i kotu mm, działanie i współpracowanie. Także ja naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. No i co? No i będziemy teraz sprawdzać, korzystać w dłuższym czasie i tak jak mówiłam, będziemy Was informować na bieżąco. Także jeszcze raz bardzo dziękuję firmie HHOlove za to, że chciała nam wysłać takie niesamowite prezenty. A ja przypominam, że link macie w opisie, także sprawdzajcie i zamawiajcie, jeżeli spodobała Wam się taka opcja. Ja już kończę, uciekam. Przepraszam Was też z góry za to, że przez cały w sumie film flikałam nosem, ale niestety jestem chora i nie byłam w stanie nic na to poradzić, ponieważ zatoki, zatoki i jeszcze raz zatoki. Także yy, sorka, a ja już kończę. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!